Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, kochani, witajcie. Dzisiejsze słowo to dar. To słowo dar wybrzmiewa w kontekście tego, co chcemy ofiarować Panu. Przychodząc przed Pana i ofiarowując mu coś. Jezus nas zaprasza do rachunku sumienia takiego wielkopostnego, czy aby na, na pewno wszystko w porządku jest z darami, które powinniśmy wcześniej ofiarować drugiemu człowiekowi. Niesamowite jest to, że Bóg ustępuje miejsca drugiemu człowiekowi. Bóg nie chce pierwsze, jakby nie chciał pierwszeństwa. Bóg mówi: "Zostaw ten dar, który chcesz mi ofiarować i pójdź do drugiego człowieka. I zastanów się, czy nie, nie jesteś, może winien to jest złe słowo, czy, czy nie powinieneś wcześniej ofiarować coś temu człowiekowi, zanim przyjdziesz do mnie. To znaczy, najpierw ofiaruj temu drugiemu dar, a później przyjdź do mnie. Jakby na odwrót przykazania miłości, bo mówimy, że będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem i tak dalej, i tak dalej, a bliźniego swego, jak siebie samego, a Bóg jakby to odwraca. I najpierw mówi, będziesz miłował bliźniego, jak siebie samego i Boga z całego serca. Jakby Pan Bóg to odwrócił, jakby postawił człowieka przed sobą, jakby miłość bliźniego postawił przed sobą. Słuchajcie, tak sobie myślę, że że po prostu nie jest możliwe powiedzieć, że kocha się pana Boga, jeśli nie kocha się drugiego człowieka. Niemożliwe jest powiedzieć, że ma się cudowną relację z panem Bogiem, jeśli nie ma się tej relacji z drugim człowiekiem. To jest po prostu niemożliwe. To jest nie do uwierzenia, że ktoś powie, że ma mistyczne doznania i piękną relację z Jezusem, a z bliźnimi mu ciągle nie po drodze. Coś wtedy nie gra. Dlatego Jezus dzisiaj, no powiem wam, że mnie to na modlitwie zmiażdżyło, to znaczy tak pozytywnie, że, że Bóg jakby ustąpił miejsca człowiekowi. Bóg powiedział, najpierw załatw sprawy z człowiekiem, później przyjdź do mnie. I nawet nie przychodź do mnie, dopóki nie załatwisz spraw z człowiekiem. Niech Duch Święty nas prowadzi do tej miłości, do człowieka, która, która, z którą później przyjdziemy do Pana Boga. I niech nas w tym błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Poskryptum. Mam nadzieję, że oglądaliście już drugi odcinek rekolekcji. Jeśli jeszcze nie, to można nadrobić. Klikamy profetopel albo na naszym kanale YouTube. Szukamy drugiego odcinka rekolekcji. Z Bogiem i do zobaczenia jutro.